Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, jak trzeba żonglować między czasownikami go i come w tym samym kontekście w języku angielskim. No niestety oni mają czasowniki dwukierunkowe, na przykład bring i take, go i come, rent i let. Robiliśmy na ten temat już wiele odcinków, niektóre Wam podlinkuję. Więc uwaga, przykładowo mamy kontekst, kontekst, że gdzieś tam ktoś idzie i się pyta mnie, idziesz z nami? A ja się spytam, a kto idzie? Tak? I to jest po polsku to jest ten sam czasownik, tak? Ktoś się mnie zapytał, idziesz z nami? Tak? To jest czasownik iść. A ja się pytam, a kto idzie? No i ten sam czasownik iść. A w języku angielskim raz będzie come, a raz będzie go. Zapraszam przed ekran. No i mamy tutaj taką króciutką scenkę. Do you want to come to the mall with us? Tak? Czy chcesz iść z nami do mall? Mall, czyli hipermarket po amerykańsku, ale Brytyjczycy też już zaczynają tak mówić. Who's going? Kto idzie? Tak? Tu jest iść, tu jest iść. I teraz dlaczego? No ta osoba ma jak najbardziej uzasadniony czasownik go, no bo idziemy w tamtą stronę, idziemy do hipermarketu i on się pyta, kto tam idzie w tamtą stronę. No ale tutaj też idziemy w tamtą stronę, bo jesteśmy przykładowo w domu. Tu też powinno być go. Do you want to go to the mall with us? Ale uwaga, jeżeli pytamy, jeżeli komuś proponujemy, czy idziesz z nami, jeśli, w sensie, czy chcesz dołączyć do nas i gdzieś tam pójdziemy, to zawsze używamy come. Czyli to come jest jakby uwarunkowane przez to with us, z nami. Oczywiście to będzie ładnie połączone with us, tak? Łączenie międzywyrazowe to wy. Wsadzamy język w zęby. Robiliśmy filmik na ten temat, jak to robić. Robiliśmy też filmiki o tym, jak łączyć właśnie wyrazy. Podlinkuję wam też, tak? With us. Who's going? Kto idzie? Me and my sister and my mother. Dzięki. Trzymajcie się.